Takie zdanie czytam. Trybunał w Strasburgu jednogłośnie uznał, że polskie władze zgodziły się na powstanie w kraju tajnych więzień CIA, w których torturowano więźniów. Tytuł Polska winna tortur. Jak pan to skomentuje?
Polska jest niewinna żadnych tortur i można nawet to przeczytać w uzasadnieniu tego kuriozalnego orzeczenia, niesprawiedliwego i niemoralnego, dlatego że tam jest napisane, iż za przesłuchania odpowiadają agenci CIA. I jednoczesne stwierdzenie, że polskie władze ani nie asystowały, ani nie wiedziały.
Ale że powinny się były domyślać, że Amerykanie, bo to tak mniej więcej, będą stosować tortury.
Więc to nie jest kategoria, która ma sens prawna, bo co to znaczy, że ktoś coś powinien wiedzieć, a może wiedział, a może nie wiedział.
No bo to funkcjonowało w przestrzeni publicznej.
No nie, to jest po prostu niepoważne. No, Trybunał w Strasburgu ingeruje w sposób niezwykle brutalny w toczące się w Polsce postępowanie, które wykonywane jest przez polski wymiar sprawiedliwości. No można by powiedzieć, no skoro Trybunał tak wszystko doskonale wie, no to po co w ogóle jeszcze jakiekolwiek śledztwo w Polsce?